Mamy kolejną serię pytań przy kawie. Mamy tutaj Sławka, Sławku, a tu mamy Mikołaja. Y, Sławku, jakie pytanie chciałeś zadać?
Mikołaj, powiedz mi, dlaczego, dlaczego tutaj pompa Kołtona jest tak bardzo energooszczędna? Czy możesz to uzasadnić, co ma na to wpływ, szczególnie właśnie w tej pompie polskiej Kołtona?
Mogę powiedzieć dwa słowa, ale odpowiem przewrotnie, jeżeli pozwolicie. Technologia w pompie ciepła to jest jakby klucz do sukcesu energooszczędności, czyli doskonałe sprężarki, dobrze zaprojektowane urządzenie w sensie skraplaczy, parowników, czyli te rzeczy, które widzimy namacalne. Drugie rzeczy, te mniej namacalne, czyli oprogramowanie, czyli to, jak ona steruje, w jaki sposób zarządza energią, w jaki sposób algorytm steruje całym układem, zaworem rozprężnym, sprężarką, dochodzi do mocy wymaganej, przeprowadza procesy defrostu, zarządza grzałkami. To wszystko ma wpływ. Ale ja się zawsze upieram, że summa summarum to jest tylko jedna trzecia z sukcesu. Jeszcze jest druga jedna trzecia, czyli instalator. Kładziemy bardzo duży nacisk na szkoleniach na poprawny montaż. Poprawny, czyli zgodny z naszymi wytycznymi lub nawet czasem lepszy. Wytyczne to jest pewne minimum, które trzeba spełnić. My to minimum nie mamy bardzo niskiego, ono jest takie średnio wysokie, czyli niektórym instalatorom się to nie podoba, że tyle wymagań, no ale za tym idzie jakość. No i kolejna sprawa, no to jest yy, odpowiedni dobór. Czyli nawet najlepsza pompa źle dobrana będzie źle pracowała. Więc te trzy rzeczy. Dobra pompa, dobra instalacja, poprawny dobór. To jest dopiero sukces całości.
Zadowolony?
Tak, bardzo usatysfakcjonowany taką odpowiedzią.